Cześć wszystkim, z tej strony Tula i Don't Starve po najnowszej aktualizacji z naszą nową postacią. Mamy pełnię, więc pójdziemy sobie do tej statuły. Troszeczkę już poczytałam, na szczęście mamy ją tutaj blisko. W tą stronę, czekajcie. W tą, do góry. Że właśnie podczas pełni ten glomer, tak, wychodzi ten kwiat. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj zrobić ten dzwoneczek. I o, właśnie, mam zamiar oswoić sobie tego koci shopa. Jest świetny z tego, co widziałam. I <gasps> jest! Ale fajowy. Nie wiem, czym ja mam cię oswoić? Mięskiem? Nie? <gasps> Co ja mam mu dać? Ej, słuchajcie. Jezu, to trzeba kąskiem faktycznie? O, czyli no to świetnie zrobiłam po prostu. Może zdążę zabić kreta? A jak nie, bo chyba pełnia jest 2 dni, tak? Z tego co kojarzę, to sobie wezmę. Myślałam, że to każde mięso. Dobra, mamy kąsek, może się uda. Biegnij, mała, biegnij. Nie, jak ja mam to zrobić? Kurczę. Aha, super, to wyszło mi. Kurde, to powiedzcie mi, jak to się robi. Wiecie co, jeszcze sobie weźmiemy na tego koci szopa. Bo to w sumie było tylko coś takiego, że oswaja się go kąskiem, więc ja myślałam, że... A ty chcesz? Tak? Będziesz moim kotkiem? Jesteś moim kotkiem, fajowa. Cieszę się bardzo. Spróbujemy w takim razie, co mi tutaj dałeś? Patyczki, świetne są te kotki. To jest chyba najfajniejsza rzecz, powiem wam szczerze. Znajdziemy sobie jeszcze jeden kąsek. Tak naprawdę nikt nie pokazywał, jak się oswaja te glomery, tylko wszędzie było, że kąskiem. Myślałam, że to będzie na zasadzie, że po prostu daję go. Kurczę. Tego to się nie spodziewałam, bo wiecie, że ten... Po prostu... Aha, próbowałam sobie tutaj jeszcze ogarnąć kilka rzeczy, przygotować, żeby znowu nie szukać. I myślałam, że to po prostu ten... Da mu ten kąsek. Najpierw myślałam, że w ogóle mięso, ale ten kąsek i że on to weźmie. Może trzeba położyć, czy co? Nie wiem. No, daj mi kąska. A chcesz patyczka?
Może tak mi dasz kąska, co? O, zrobiłam sobie garnek, bo ona może jeść przetworzone rzeczy, a że tam ostatnio z tych psów czerwonych powypadało mi to mięso z potwora, to... O, mamy kąsek, świetnie. Zobaczymy. Zobaczymy dzisiaj w nocy, jak to będzie wyglądało. To dlatego zrobiłam sobie garnek, żeby przetworzyć, żeby miała więcej tego jedzenia. Aha, tu mam znowu tą czapkę. Okej, zjemy sobie. I jeszcze wrzucę. Chociaż chyba już mi nie starczy. Tak. A mam marchewkę. Widzicie, mam burdel tutaj, ale już nie będę teraz... Matko, jaki odgłos. Parasolka. Czy mam parasolkę? A, widzicie. Już wiem, o co chodzi. Miałam zrobić, już wam mówię, o co chodzi. Z tą czapką, co ostatnio mówiłam, że są potrzebne te krety. Bo mówię, coś nowego z tymi kretami, a wiecie, co się okazało? Że to... Gdzie moje krety? Halo? Przecież ja tu miałam krety schowane w tym. No bo tak, zrobiłam sobie specjalny kapelusz, przecież miałam krety. Co one mi uciekły? Czy o co chodzi? Nie mam pojęcia, ale to nic. Jak co, to złapiemy kolejny. Już teraz wiem, że to na pewno trzeba robić tym młotkiem. Nie wiem, co one uciekły może, nie wiem. Boże, on to tak teraz będzie cały czas mi ten wypluwał <laughs> różne rzeczy, tak? <laughs> Spoko. To jeszcze sobie wrzucimy. Kąski mamy. A, masz w sumie. Kurczę, jestem ciekawa, jak to z tym glomerem. Zobaczymy. A, Boże, parasol miałam zrobić, widzicie? Gdzie ten parasol? Tu był? Chyba w tu. Tak. Okej. To sobie jeszcze weźmiemy. Dobra, wiecie co, może troszeczkę tu ogarnę.
<laughs> Ten teraz wyjdzie. Kurde, no z tymi kretami. Dobra, to ja sobie ten kapelusz może odłożę. A, właśnie, bo wiecie w ogóle, o co z tym chodzi? Ja mówię, jakaś nowa czapka, co są potrzebne te krety, a to się okazało, że to jest kapelusz ten przeciwdeszczowy. Wcześniej były potrzebne macki, skóra z macek, a teraz są krety. To zmienili, dlatego ja myślę, że to jest coś nowe, nie przeczytałam, że to jest ten kapelusz, ten deszczowy, przeciwdeszczowy. Także teraz potrzebne są właśnie krety. Tak to na ognisku. Boże, jakie odgłosy. Ale i tak jest świetny, po prostu jest cudowny ten kot. Jak już zacznę serię, a już po tym odcinku zacznę serię, to sobie nazwiemy. Oswoimy sobie oczywiście kotka i go sobie nazwiemy. Tak. Dobra, a tak właściwie to po co ja tutaj stoję? Idziemy już tam i zobaczymy, o co z tym chodzi. Kurczę. Dobra, mamy 3 kąski. Wiecie co? Gdzie to jest? Tu. Na wszelki wypadek tak. Zrobię sobie ognisko. Jednego sobie usmażę. Może to ma być usmażony? Kurczę, wiem, że wymyślam, ale po prostu no już czepiam się wszystkiego. Jakby co, weźmiemy sobie kwiatka. No, lecisz, tak? Może tak? Nie. Czekajcie. Kurde, no niech mi ktoś powie, jak to zrobić. Co ty robisz? Nie, nie skacz. Czemu nie ma jakiegoś gif czy coś? Masz. A to? Nie. No dajcie spokój. Dobra. Zrobimy tak, no bo cóż, to oswojenie sprawdzimy później, najwyżej. Matko, ile rzeczy tu wyleciało. A on się rzucił razem ze mną, w ogóle świetny jest. Naprawdę, kot jest po prostu... O, kłębek wyleciał. Mamy tak, mamy to, bo chciałabym ten dzwoneczek zrobić, nie? To chociaż to zrobimy. Tak, pięknie po prostu. Kurde, no. O co z tym chodzi?
Nie mam zielonego pojęcia. Jak to zrobić? Wiecie co, będę musiała sobie to doczytać albo... No dobra, złapiemy sobie krety. Doczytać albo gdzieś zobaczyć, może ktoś pokazał na filmiku, no bo kurde, wszędzie jest tylko oswoić przez kąsek, ale jak? Nikt mi nie <laughs> powiedział. No i rzuciłam, i dałam, i nic. Jak to zrobić? Nie wiem, no już musiałam go zabić, żeby chociaż zrobić ten dzwonek, nie? No, Jezu, znowu. Nie trafię w to. Masakra. No ja już myślałam, że to zrobię, no. <laughs> Sorry, ale jestem trochę rozczarowana. Aha, i tak z tym melonem to już wiem, że on normalnie rośnie na farmach sobie, więc teraz go nie będę robić, bo nie ma sensu. Teraz nam się on nie przyda. No i co? I myślę, że już będę miała wszystko w miarę ogarnięte. Postać mam ogarniętą. Wiem, co ma, wiem, co je i tak dalej. Te itemki. To już też mamy ogarnięte, tylko tego glomera nie mam. Kota sobie oswoimy, glomera też sobie oswoję, jak się dowiem jak. I zaczniemy sobie serię. Teraz oczywiście jeszcze przywołamy sobie giganta. Tak. I och, znowu będę się męczyć, nie wiadomo ile. Żeby te krety... A ty na kogo polujesz? A, na ptaszka. Dobrze. No co? Masakra. Będę się męczyć, nie? Jak co, to ja sobie to zobaczę poza nagraniem i tyle. No bo nie będę już odcinać, znaczy odcinać mówię. No, trafiłam go. O, króliczek. Ach, mamy króliczka. Świetny. Kot jest po prostu, no, kot jest najlepszy ze wszystkich tych zwierzaków. No po prostu jest cudowny. Świetny, naprawdę. Atakuj kreta. Dlaczego nie atakujesz kreta? Za duży pewnie dla ciebie, co? Byś mi pomógł troszeczkę. No nic, do następnej pełni już nie będziemy czekać, tak? No ja sobie gdzieś najwyżej doczytam, albo najlepiej byłoby, jakby mi ktoś napisał. Coś słabo w komentarzach z wami, nikt mi nie chce nic napisać, pomóc troszkę. Muszę wszystko sama. Niestety. I oglądać, i czytać. Tak to troszeczkę czasu by mi to zaoszczędziło, no ale cóż zrobić. Będę musiała sobie to znaleźć. No. Nie, ostatni raz. Ostatni raz. Jak nie, to sobie odpuszczę.
No patrzcie. No ale... Chwila, czy to jest młotek? Młotek. Dlaczego ja go zabiłam? Niech mi ktoś oświeci. Przecież ja go miałam ogłuszyć. Potem mam młotek. Dobra. Jeszcze to zobaczymy. No chodź. Kurde, też z tym glomerem się nie udało. To już bym sobie... No, nie. Może bym musiała szybciej po prostu kilka razy walnąć go, nie? A nie raz tak. Bo na F, kurczę, i na spację nie działa. To jest najgorsze, bo to by mi ułatwiło dużo, ale no... Niestety. Tego śledzimy. Och, patyczki mi się zajęła. Przepraszam za moje odgłosy, ale już jestem troszeczkę poirytowana. Dobra, jeszcze chwilę i sobie odpuszczę. Nie będę cały odcinek biegać za kretami, bo to już było. Już to przerabialiśmy, także nie ma sensu. Wychodź. No, no, no. Mam jeden, no w końcu. Dobra, jeszcze jeden. Dobra, to w takim razie ciebie będziemy śledzić. Gdzie mój kot? Czy ja go zabiłam przez przypadek tym młotkiem? To ten młotek jakiś jest, ja nie wiem. Dziwny. No, bo już jest wieczór, zaraz będzie noc i nie jestem dobra w łapaniu kretów niestety. Mhm. Och, tu akurat krzak znowu, masakra jakaś. Masakra. Ja sobie lepiej zrobię ten dzwoneczek, bo jeszcze mi się coś stanie z tym kwiatkiem albo co. O Boże! Ale widzicie, mieliście <laughs> uwiecznioną tą chwilę, akurat się sejwowało. I tak, jest uwieczniona chwila, jak złapałam w końcu kreta. <laughs> Po prawie całym dniu. Dobra, nie komentuję tego lepiej. No to cóż, wracamy do domu, zrobimy sobie czapeczkę. Aha, nie wiem co z tymi świniami. Niech mi ktoś napisze, czemu one nic ode mnie nie chciały. I... Aha, jeszcze ten kapelusz słonkowy, tak? To tak. To sobie zjedzmy. Kąski weźmiemy. Kapelusz tu. Nie wiem, czy one się... Chyba mi uciekły te krety, tak na to wychodzi, no bo co? Cóż by się mogło z nimi stać? Nie wiem. No tak, to sobie wrzucimy marchewkę, kąsek i to. I ugotuję. Dobra. Dobrze, kapelusz.
Aha, kła nie wzięłam. Nie kła, tylko kości. No już wezmę wszystkie. Dobra. I tadam, mamy kapelusz przeciwdeszczowy. <laughs> Mówię wam, że tak nie przeczytałam, co to jest, a myślałam, że no już sobie tym zapalę, bo już tu nie będę żadnych suszarni robić ani nic, bo nie ma sensu. Przetrwamy sobie noc i spróbujemy z dzwoneczkiem. Gdzie mój dzwoneczek jest? Dobra, super. Jest dzwoneczek. No. To sobie jeszcze pochowamy. O, to sobie schowamy. I to. I to. Tak. Nie wiem, po co to robię, no ale cóż. Jest to chyba z przyzwyczajenia. Kamyczki. Troszeczkę posprzątamy sobie. Parasolka. Tak, to jeszcze tu. Dobrze. Okej, no to nic, czekamy na poranek i użyjemy dzwoneczka. Aha, bo nie skończyłam z tymi świnkami. Czemu one ode mnie nic nie chciały, żeby mi kubkę dać? Nie wiem, do tej pory. Może wy wiecie i mi powiecie? Fajnie by było. No i jak z tego Glommera, no ja zaraz to spróbuję, jak skończę nagrywać, zaraz spróbuję jeszcze to poczytać i albo gdzieś zobaczyć, o co chodzi. To już na serii sobie go oswoimy i... A, i z tymi królikami, co miałam ostatnio, co tych dziurek nie było, co ja już myślałam, że oni to zmienili, to ja po prostu miałam tego moda, gdzie są te królicze norki i on był po prostu niezaktualizowany i takie bugi po prostu to były. No, tak to wyglądało. Więc cóż. Wiecie co, ja go w sumie tutaj sobie przywołam, jak przyjdzie, niech nas rozwali. O, podejdziemy, wiem, tu. Koło króla świń, może go zabiję. Dobra, dzwoneczek. Dzień, dzień, dzień. Idzie. Szybko, nie? Uwaga, jestem gotowa. Jestem gotowa i czekam. Idzie. Jaki cień, widzicie? Ale łapa. I patrzcie no na mnie, a króla ominął, widzieliście to? Masakra. A w sumie co z nim jest dalej, wiecie? On tam teraz będzie łaził koło mnie, czy o co chodzi? Czekajcie, gdzie ja mam ten obóz? Tu zaraz blisko, dobra. Czy on już po prostu sobie poszedł?
Zobaczymy, ja tędy idę. Jeszcze sobie to sprawdzimy. Chyba sobie poszedł. A został mi jeszcze... O matko, świnką rozwalił domki obu. Czy ten dzwoneczek mi jeszcze został? Został. To przywołam go jeszcze raz i ja centralnie stanę w tym królu świnek. Tak zrobimy. O, ubierzemy się ładnie. Tak. No, jestem. Jeszcze raz. Przyjdzie jeszcze raz? Jak to wygląda? Idzie. Dobra, to zobaczymy jeszcze raz. Czy on jest... To jeszcze raz może sprawdzę. A chociaż nie wiem, czy mam jeszcze ołtarz, chyba nie. Czy on centralnie tu, gdzie ja zadzwonię? <gasps> Patrzcie, nie, nie zabiję go jednak. A myślałam, że go zabiję. A mam jeszcze jeden. I jeszcze zrobię jedną rzecz, którą sprawdzimy. Chyba jeszcze na raz mi starczy. Daleko mam tutaj. Tutaj mamy kawałeczek. Chcę jeszcze sprawdzić jedną rzecz, póki już ten dzwoneczek sobie zrobiłam. Czy to jest tak, że on tą stopą wali tam, gdzie ja stoję, czy po prostu tam, gdzie ja zadzwonię. Jak ja zadzwonię i ucieknę, to mnie nie rozwali. Zaraz to sobie jeszcze ogarnę i będziemy kończyć i będę zaczynała serię. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo ja się bardzo cieszę. Myślę, że fajnie mi się będzie nią grało. Bardzo sympatyczna. Patrzcie, ile łupów. Matko. Nie wiem, po co ja to zbieram. Idziemy po dzwoneczek. Ale widzicie, nie rozwali króla świnek. Jestem zawiedziona, bo ja chciałam, żeby go <laughs> rozwalił. No tak się nie da go zabić, a... Nie, czapeczkę zdejmij. To obrączkę. Jest taki mod, że można go zabić, ale no tak normalnie się nie da. Dobra, stoimy. A gdzie nasza czapka? O, nie ma, nic. Okej, to robimy tak. Tu dzwonimy i uciekamy. Idziesz? Halo? Nie idzie? Czemu nie idzie? No i nie ma dzwoneczka. Idzie. Uciekamy. Uciekamy. Tu. A, to tak wygląda. Patrzcie, to są takie... Taka noga po prostu, tylko noga to jest. A ja myślałam, że tylko mu nogę widać. Ale ślady. O, znikają. Szkoda. Mogłoby zostać, nie? Fajnie by było.
Widzicie, czyli tak to wygląda. Dobra, okej, cieszę się, że chociaż udało mi się tego giganta przywołać. No szkoda, że nam nie wyszło z tym glomerem, ale to sobie poczytam i wypróbujemy już w serii. No cóż, kończymy te testy. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wy też zobaczyliście sobie, jak to wszystko działa. Ja już mniej więcej jestem ogarnięta, taką mam nadzieję. I co, komentujcie, jeżeli wiecie, jak pytałam i o te świnki, to mi napiszcie, czemu ode mnie nic nie chciały. I z tym glomerem fajnie by było, gdyby mi ktoś napisał. I jeśli macie jeszcze jakieś rady, spostrzeżenia, to piszcie komentarze. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, będzie mi miło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!